Elo, elo, cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a dzisiaj zobaczymy sobie sposób, moi drodzy, jak wydropić legendę z każdego jajka. Tak, moi drodzy, dokładnie. Zobaczymy, jak można wydropić legendę z dosłownie każdego jajka, które otworzymy. I zaraz to wszystko zobaczymy, w każdym razie dzisiaj koniecznie zobaczcie ten odcinek do końca, ponieważ, moi drodzy, dzisiaj będziemy testować największe, najbardziej w ogóle, naj, najbardziej niesamowite w ogóle lifehacki i różne triki, moi drodzy, w Adopt Me, więc koniecznie zobaczcie ten odcinek do końca. I dzisiaj, moi drodzy, jest wielki finał giveawaya na, moi drodzy, latającego i jeżdżącego Frost Fury, słuchajcie. Aby wziąć udział w tym giveawayu, moi drodzy, i wygrać Frost Fury, wystarczy, moi drodzy, że teraz zostawicie pod tym odcinkiem łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, czyli wasz guzik subskrybuj musi być szary pod tym filmem. Oraz, moi drodzy, musicie napisać w komentarzu wasz nick w Robloxie pod tym odcinkiem i cały finał, moi drodzy, tego konkursu będzie dzisiaj po południu na moim, na moim Instagramie Jeremi to ja zero dwa, gdzie musicie koniecznie wbić i tam, moi drodzy, opublikuję post, w którym też musicie napisać, moi drodzy, wasz nick w Robloxie i go polubić. I wtedy, moi drodzy, spod tego postu na Instagramie wylosujemy zwycięzcę. Czyli jeżeli ktoś tam napisał swój nick w Robloxie i napisał też pod tym filmem nick w Robloxie, subskrybuje, po, polubił, moi drodzy, ten film i polubił ten post na Instagramie, to wtedy, moi drodzy, wy, może wygrać właśnie Frost Fury. Więc pamiętajcie o tym, moi drodzy, i słuchajcie, jeszcze wpadnijcie tylko na grupę na Robloxie oraz na Discorda, słuchajcie, mojego. A my dzisiaj, moi drodzy, lecimy przetestować te haki, ponieważ dzisiaj, moi drodzy, zobaczymy sposób, jak z każdego jajka, z każdego jajka, moi drodzy, wydropić legendarnego peta. Moi drodzy, ostatnio mi się nawet to troszeczkę udało, ale zobaczymy w ogóle, jak to będzie dzisiaj, słuchajcie. I pamiętajcie, moi drodzy, aby koniecznie wbić na tego Instagrama, bo tam, moi drodzy, będą wyniki generalnie na konkurs, na tego Frost Fury, moi drodzy, musicie go oczywiście tam zostawić, moi drodzy, followka na tym Instagramie, czyli musimy obserwować, moi drodzy, to konto na Instagramie. A my lecimy, moi drodzy, już zobaczyć ten sposób, słuchajcie, tu jest exit, więc sobie wsiądziemy w ogóle na jakiegoś peta latającego. O właśnie, może na przykład na Frost Fury, albo weźmy sobie na przykład może, o, mam żółwia przecież, moi drodzy, zapomniałem o tym, że mam, moi drodzy, niesamowitego żółwia, który, moi drodzy, był moim dream petem już tyle czasu i polecimy sobie teraz, moi drodzy, do nursery i zaraz wszystko, moi drodzy, zobaczymy. I zaraz, moi drodzy, wszystko zobaczymy w ogóle, ponieważ, moi drodzy, ten sposób naprawdę wygląda przynajmniej mega, mega fajnie, ponieważ wtedy nie będziemy musieli, moi drodzy, tracić czasu na tutaj otwieranie jajek i będziemy wiedzieć, moi drodzy, że z każdego jajka, z każdego wypadnie nam legenda. Więc słuchajcie, zobaczymy w ogóle, słuchajcie, naprawdę już tak mi brakuje tego śniegu tutaj, naprawdę ten śnieg mógłby tutaj już spaść przynajmniej, byłoby tutaj dużo bardziej świątecznie, w każdym razie, no niestety już po świętach jest, więc moi drodzy, polecimy sobie teraz do nursery i zobaczymy wszystko w ogóle takiego, co musimy zrobić. W każdym razie na samym początku, moi drodzy, pójdziemy sobie właśnie do nursery i teraz, moi drodzy, pójdziemy sobie tutaj, do tego magicznego miejsca, gdzie wszystko się, moi drodzy, dzieje. A więc, moi drodzy, w ogóle z kimś się wymieniam na początku za jajko, zobaczcie w ogóle, bo ktoś tutaj chciał się wymienić za Snowmana. Napiszcie w komentarzu, czy to jest dobry trade, moi drodzy, bo to jest chyba nawet dobry trade, zobaczcie, coś takiego.
W każdym razie, moi drodzy, ogólnie zaraz sobie zobaczymy te haki, tylko na początku zdobędziemy sobie, moi drodzy, jakieś jajka, bo jak widzicie, pewnie mój stan konta, jeżeli chodzi o hajs, jest taki troszkę średni. Więc, moi drodzy, tutaj, tutaj się wymienimy z kimś za jajeczko, proszę bardzo, dziękuję w ogóle bardzo Adamos jeden dziewięć dwa trzy za trade'a. I teraz, moi drodzy, zobaczymy ogólnie, jeżeli pamiętacie, to w poprzednim filmie, moi drodzy, udało mi się wydropić dwie legendy z rzędu, dwie legendy. A więc, moi drodzy, udało mi się zdobyć już troszeczkę jajek tutaj z trade'ów i teraz, moi drodzy, zobaczymy w ogóle, jak to wygląda z tymi sposobami, ponieważ, moi drodzy, zobaczcie, generalnie to są moje pety, zobaczcie, naprawdę już trochę legend bym mógł zdobyć, w ogóle mam trzy ostatnie legendy, to jest fajne, ale tutaj, moi drodzy, naprawdę mógłbym trochę pozdobywać różnych legend, moi drodzy, to byłoby naprawdę mega fajne. W każdym razie zobaczcie teraz te sposoby, ponieważ <laughs> nie, nie odchodź, nie odchodzę, dobra. W każdym razie, moi drodzy, ogólnie mam dzisiaj parę haków do sprawdzenia, na przykład niektóry jest na darmowe jajka też, to jest w sumie takie ciekawe trochę. W każdym razie zobaczymy, moi drodzy, więc uwaga, oglądamy i zobaczcie teraz, moi drodzy, te haki, które tutaj właśnie będą, moi drodzy, pokazane. A więc dobra, moi drodzy, właśnie teraz pokazałem wam tutaj pierwszy, pierwszy hak na TikToku, który znalazłem i zaraz zobaczymy, ponieważ, moi drodzy, to jest niby jakiś bug, który daje darmową legendę, czyli generalnie daje, że jak zrobimy to, co ta osoba, to zdobędziemy generalnie jakiegoś legendarnego peta, takiego jak tam było pokazane, więc spróbujemy może w takim razie, na samym początku, żeby, bo tam, tam chyba w ogóle zaczynali to z domu robili jakiegoś, więc pójdziemy sobie teraz do domu, zesetujemy sobie charakter, a więc, moi drodzy, zobaczmy, coś tam było, coś takiego, że oni na początku zrobili coś takiego, że kliknęli tutaj na ekwipunek, kliknęli get more i teraz kliknęli, moi drodzy, no. I teraz, moi drodzy, zresetowali swój charakter. E, zobaczmy w takim razie i, i tutaj chyba w E Q im się pojawił w ogóle jakiś pet, więc zobaczmy teraz, moi drodzy, czy to zadziała. Uwaga, uwaga, moi drodzy, e, e, no i nie ma nic, moi drodzy, bo w ogóle ten, ten hack był jakiś dziwny, wiecie co, bo to było jakieś, w ogóle to było jakieś dziwne, więc to, to w sumie nie wiem, czy wam to zadziała, w ogóle spróbujcie, może to wam zadziała. Mi w każdym razie coś takiego nie działa, trochę było to w ogóle dziwne, ale zobaczmy, moi drodzy, kolejne haki, ponieważ, moi teraz przyszedł czas na haki na darmowe jajka, które już mogą być troszkę bardziej prawdopodobne, więc, moi drodzy, pójdźmy na początku sobie w ogóle też do tego nursery, ponieważ, moi drodzy, tam mamy oczywiście jajeczka i pójdźmy sobie tutaj do nursery, moi drodzy, i zaraz wszystko tutaj zobaczymy, więc, moi drodzy, i zaraz w ogóle otworzymy sobie jajka i może naprawdę znowu wydropimy legendę. W ogóle to byłoby naprawdę mega, gdybyśmy znowu legendę wydropili, to byłoby naprawdę, naprawdę fajne, moi drodzy. W każdym razie, bo ogólnie, jak pamiętacie, to ostatnio wydropiłem, moi drodzy, dwie legendy. Wydropiłem, moi drodzy, T-Rexa oraz wydropiłem, moi drodzy, Dodo, ale Dodo się wymieniłem, ale T-Rex jest tutaj cały czas ze mną, zobaczcie, bardzo fajny. W ogóle mnie zjada, zobaczcie, to jest mój nowy awatar ogólnie na Robloxie. Zobaczcie, moi drodzy, zjada mnie ogólnie taki fajny dinozaur na głowie. W ogóle napiszcie, czy wam się podoba mój awatar. Ale dobra, zobaczmy teraz, moi drodzy, drugi sposób, który, moi drodzy, może być troszkę bardziej prawdopodobny. Zobaczmy.
Dobra, moi drodzy, tutaj był generalnie jakiś hack na free Aussie Egga, czyli generalnie za darmo jakieś jajko. Teraz tutaj są, moi drodzy, fossil eggi, a tam były Aussie eggi, ale może zadziała to, moi drodzy, z fossil eggami, więc zobaczmy, moi drodzy, więc musimy teraz w takim razie wskoczyć na to i tutaj trzeba było, moi drodzy, skoczyć pięć razy, czyli raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Okej, moi, skoczyliśmy pięć razy, teraz musimy porozmawiać tutaj z Holly, więc pójdźmy teraz do Holly i porozmawiajmy generalnie. Okej, cats, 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 I love cats, okej, tutaj w takim razie o, o, Holly nam mówi o tym, że lubi kat, koty i teraz, moi drodzy, musimy wpisać ukośnik me. Tam, moi drodzy, było napisane w Aussie Egg, ale ja wpiszę Fossil Egg, no bo już są, moi drodzy, Fossil Egg, więc zobaczmy ogólnie, ale chyba, ale chyba, moi drodzy, nie wiem w sumie, czy to działa. Znaczy ja mam takiego jednego Fossil Egga, ale to chyba nie dostałem go tutaj w takim razie. Chyba, moi drodzy, to chyba, chyba generalnie, no nie wiem, czy to działa, może tylko z Aussie Eggami działa, moi drodzy, może to tylko generalnie chodziło tylko o Aussie Eggi, ale w ogóle tam na końcu, bo zapomniałem, że tam było na końcu, że, że generalnie, żeby wkręcić znajomych, czyli to chyba było w ogóle z założenia, że to nie działa, moi drodzy. Nie, to było trochę głupie, bo tam było napisane jeszcze na końcu, że, że podeślij koledze, żeby go wkręcić, żeby zmarnował czas, więc to chyba, moi drodzy, ktoś tak dla, dla, generalnie dla żartu zrobił. W każdym razie, moi drodzy, przejdźmy teraz do tego najbardziej wyczekiwanego sposobu, czyli na to, moi drodzy, jak wydropić jajko generalnie, czy legendę z każdego jajka, bo mnie, moi drodzy, to najbardziej interesuje, słuchajcie, więc zobaczcie ogólnie teraz ten krótki filmik, który właśnie ktoś nagrał na TikToku, więc zobaczcie teraz to i zobaczcie w ogóle, o co tutaj chodzi. Okej, moi drodzy, to był bardzo dziwny w sumie film, ale zobaczymy, czy to działa, ponieważ, moi drodzy, ja ostatnio w ogóle gadałem do jajek i z tych jajek wypadły pety legendarne, więc sobie nie wiem, co jest lepsze, bo też pogadamy do tego jajka. W każdym razie, dobra, słuchajcie, tam generalnie ta osoba kupiła, moi drodzy, tutaj to jajko, czyli Royal Egga. Niestety, moi drodzy, ja tutaj za bardzo nie mam kasy teraz na Royal Egga, nie chcę wydawać, moi drodzy, tysiąca trzystu osiemdziesięciu pięciu robuxów, więc sprawdzimy, czy ten sposób, moi drodzy, zadziała z Fossil Eggiem, który jest, moi drodzy, tutaj. I jeszcze nie mamy sobie kasy na niego, ale mam już w E Q jednego Fossil Egga, a później sobie zrobimy, moi drodzy, albo wiecie co, Zob- zobaczymy nasze szczęście i na początku otworzymy sobie Cracked Egga i może z tego Cracked, zobaczmy, pogadamy z tym Cracked Eggiem, więc uwaga, halo, Cracked Egg, błagam cię o legendę, naprawdę, chociaż o Ultra Rara, o Ultra Rara cię błagam, Cracked, Cracked Egg, o Ultra Rara, proszę bardzo, Cracked Egg, dawaj Ultra Rara, zobaczmy, żeby był chociaż Ultra Rara, okej, dawaj Cracked Egg, dobra, da radę, Cracked Egg, bardzo prosimy, ale mamy, o, mamy, moi drodzy, mamy w sumie, mamy, a nie, to jest cat, mamy, o nie, mamy kota, Snowcata, moi drodzy, w sumie nie ma Ultra Rara, więc chyba na te jajka gadanie z nimi nie działa chyba zbytnio, ale dobra, zobaczmy w takim razie, jak będzie z tym Fossil Eggiem. Więc, moi drodzy, generalnie tam chodziło o to, żeby kupić. My w każdym razie nie będziemy kupować, bo już mamy, ale klikniemy tego unicorna trzy razy na tej tablicy. Ponieważ, moi drodzy, tam było o tym, żeby kliknąć na unicorna trzy razy na petboard, czyli na tej tablicy. Więc uwaga, raz, dwa, trzy. Okej, moi drodzy, kliknąłem. E, kliknąłem e, na trzy razy na tego unicorna i zobaczmy teraz, jak schaczuję sobie jajko tutaj, to czy będzie generalnie coś z tego jajka legendarnego, więc w ogóle zobaczmy, uwaga, haczujemy, haczujemy, haczujemy. I uwaga, moi drodzy, czy to zadziała? Zobaczmy w ogóle, uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga, moi drodzy, co takiego mamy, co takiego mamy? Mamy, moi drodzy, mamy Tufa, moi drodzy, ultra rare peta mamy, więc naprawdę dobrze, zobaczcie. Naprawdę, moi drodzy, dobrze, dobrze to w sumie wyszło. Naprawdę, moi drodzy, w sumie nie ma legendy, ale ten jakby pet też jest dobry. Drodzy, może zobaczymy jeszcze, czy w ogóle to działa na przykład może z... O, czekajcie, ktoś ma tutaj trade'a, zobaczmy w ogóle, bo powiedziałem, że się wymienię za Fossil Egga, więc może jeszcze, jeszcze jedno... O, ktoś ma jajko Fossil Egga, dobra, ja w takim razie dam mu na przykład... Yy, na przykład może... Aha, ktoś nie, no, coś tu dam, moi drodzy, coś tutaj dam, może dam Dinohylusa, o właśnie. Dam Dinohylusa, moi drodzy, mam ich strasznie, dino, Dinosaurus, moi drodzy, bo to nie jest Dinohylus, tylko to jest Dinosaurus. Ale dobra, słuchajcie, ja się za niego wymienię, w sumie nawet chyba okej trade. Okej, moi drodzy, ja się wymienię, więc mamy kolejnego Fossil Egga, więc sprawdzimy, czy teraz, moi drodzy, będzie legenda, jak na przykład spróbujmy otworzyć tego Fossil Egga, czyli biorę generalnie jajko, klikam na, chociaż tutaj nie wypadnie unicorn, ale klikam na przykład na, załóżmy, nie wiem, na, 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 na jakiegoś peta, moi drodzy, na przykład na, dajmy na to, na Dodo, klikniemy sobie, co nie, na przykład kliknijmy sobie na Dodo, raz, dwa, trzy razy, okej, kliknąłem i teraz otwórzmy to jajko i zobaczymy, czy to zadziała, moi drodzy. Uwaga, hatch now. Jedziemy w takim razie, palu papa robuxy, o nie, robuxy, bo się kończą, nie. Dobra, w każdym razie zobaczmy w ogóle, co mam takiego Glyptodona mamy, no niestety mamy, moi drodzy, uncommon tylko, no niestety chyba ten sposób nie działa, albo on działa tylko, moi drodzy, z tymi jajkami, bo ja testowałem to na innych jajkach, chyba tylko z Royal Eggami ewentualnie działa, chociaż nie wiem, moi drodzy. W każdym razie to byłoby na tyle dzisiaj, pamiętajcie oczywiście o giveawayu na Frost Fury, dzisiaj na moim Instagramie, musicie tam zostawić followka, moi drodzy, koniecznie i napisać i, moi drodzy, skomentować post, więc pamiętajcie o tym i do zobaczenia w kolejnym odcinku, żegnajcie, cześć i papa, miłego grania.